Dzielimy po połowie. Jeżeli chodzi o takie wydatki a, typu, nie wiem, garderoba czy jakieś zachcianki, to już jest, że tak powiem, w kwestii każdego rodzica. No, każdy rodzic ma inne, że tak powiem, zapatrywanie na firmowe ubrania czy żywność. Dlatego tutaj tymi kosztami się nie dzielimy. Jeżeli ja mam ochotę na wakacje w danym miejscu, no muszę sobie je zafundować. Jeżeli on ma ochotę na jakieś inne rzeczy, no on musi je sfinansować. Generalnie początkowo to rozwiązanie mamy od zeszłego roku. Początkowo wiadomo, że jest się nieufnym do tego, w jaki sposób ta druga strona tymi dziećmi będzie się zajmowała. Aczkolwiek trwa już to rok. Ja widzę reakcję moich dzieci, widzę reakcję mojej córki, która jest typową dziewięciolatką. Ona chodzi do szkoły i widzę, jak dziecko się uspokoiło. Ona widzi, że rodzice się nie kłócą. Ona widzi, okej, my troszeczkę działamy jak dwoje biznesmenów, którzy, że tak powiem, negocjują, ale to są negocjacje. Jeżeli człowiek jest w stanie, powinien zrobić wszystko, żeby te dzieci, żeby ich rozpad związku nie miał wpływ na te dzieci. Dzieci muszą widzieć, że ludzie dorośli są dorośli i że można na nich polegać. I a, myśmy wypracowali między sobą tego typu a, rozwiązanie, które uważam w naszej sytuacji jest skuteczne, ale po prostu jest wiele ojców, wiele matek, którzy chcą się zaangażować, no ale ta druga strona nadal ma jakby to poczucie krzywdy i nie pozwala się zaangażować tej drugiej stronie. No, kiedyś trzeba dać spokój i na to jest rozwód, tak, żeby po prostu zamknąć jakąś kartę, ale mówię, żeby dzieci po prostu nie cierpiały na tym, jeżeli się strony nie uchylają i się chcą zajmować, udostępnić im to. I jest to niepopularne rozwiązanie w Polsce, a jest to niepopularne rozwiązanie, powiem szczerze, nawet w moim domu osobistym. Początkowo, jak to rozwiązanie przedstawiłam, że tak powiem, rodzinie, wszyscy byli bardzo zdziwieni, jak to, oddajesz swoje dzieci? A to nie jest tak do końca. Tydzień moje dzieci przebywają z ojcem, tydzień moje dzieci przebywają ze mną. E, oczywiście, że ze szkołą miało to jakieś tam konsekwencje, to są jakieś utrudnienia, ale generalnie to są malusieńkie utrudnienia w porównaniu do tego, co ludzie przeżywają, ściągając alimenty, walcząc z urzędami, e, ze strony prawnej, chodząc do tych prawników, denerwując się. Chyba jednak mnie to kosztuje mniej stresu. A mówię, no będzie to w przyszłości też, jeżeli chodzi o mojego syna, dorosły mężczyzna. Ja zdaję sobie sprawę ze swoich ograniczeń. E, liczę na to, że jego stan się poprawi, aczkolwiek no, będzie też potrzebował, e, że tak powiem, e, męskiej ręki w, w swoim wychowaniu czy w opiece i ta opieka nie skończy nam się na osiemnastoletnim chłopczyku, tylko to będzie chłopczyk czterdziestoletni i, i starszy. Także po prostu trzeba szukać najbardziej logicznych rozwiązań, jakie są możliwe. Jeżeli są możliwe, starać się. I, i przepraszam, ja tak zakończę szybciutko, bo chodzi o to, że można mi zarzucić tak, ale no może się zacząć, powiedzmy, tatuś uchylać czy zmęczyć. No tak, mamusia też może zacząć się uchylać i zmęczyć. To, przepraszam, ale działa w obie strony. Byłam na tym etapie, kiedy byłam tą bohaterską mamusią, która się samodzielnie zajmowała rodziną i samodzielnie zajmowałam się synem. Muszę przyznać, zaniedbywałam inne obowiązki, bo nie byłam w stanie, że tak powiem, ogarnąć wszystkiego. No nie jesteśmy, że tak powiem, bohaterami, nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego, musimy czasami skorzystać z czyjejś współpracy. Jest tutaj były mąż, ja nie muszę go darzyć uczuciami, ale wiem, że dzieci go darzą uczuciami i z dwojga złego komu zaufać, jak nie ojcu własnych dzieci. Także jeżeli jest taka sytuacja, uważam, że to jest takie nowatorskie rozwiązanie i byłoby fajnie, gdyby było ono proponowane w sytuacjach, gdzie jest możliwe.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ja myślę, że ten wątek